30 października zapraszamy wszystkich Państwa na kolejną wieść gminną. Gala marki lokalnej Dobra Widawa już za nami. Kapituła w składzie Józef Szymański, Małgorzata Majeran-Kokot, dr Artur Gnat, dr Michał Puszczyński i Jakub Fejga wyróżniła działających na obszarze gmin członkowskich lokalnej grupy działania Dobra Widawa producentów, twórców, usługodawców i instytucje, którym przyznane zostały certyfikaty oraz statuetki potwierdzające ich przynależność do marki lokalnej Dobra Widawa. Marką tą zostały wyróżnione m.in. Izba Pamięci Gminy Oleśnica oraz zajęcia przyrodnicze z robakologiem. Na świetlicach wiejskich gminy Oleśnica trwają różne zajęcia dla najmłodszych i nie tylko. Zajrzeliśmy do kilku z nich. Systematyczne treningi mają także mażoretki ligotki i to z wyjątkowymi gośćmi. Pani Kamila Rzepiela-Drgas udzieliła młodym artystkom wielu ważnych rad dotyczących technicznej strony tańca mażoretkowego, a nowe ćwiczenia zagoszczą na stałe podczas zajęć. Pani Kamila Rzepiela-Drgas jest trenerką mażoretek UKS Mażoretki Artis Góra oraz sędzią krajowym Stowarzyszenia Mażoretek Tambu Majorek i Cheerleaderek Polskich. Na koniec wieści gminnej tradycyjnie pogoda. Wszystkich świętych z piękną jesienną pogodą, ale zaduszki już przypomną nam wszystkim, że listopad lubi chłód. Do zobaczenia.